Zwieść i przyprowadzić do klęski. Ja mam takie poczucie, że taka próba odpowiedzi na pytanie, co powinien zrobić Achab, żeby było dobrze. Żeby nie było tak, że sam Bóg chce go zwieść, mimo że on robi fajne rzeczy. Nie udało mi się w Biblii odnaleźć odpowiedzi na to pytanie. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, że Achab miał cały czas niepoukładane sprawy, typu, że równolegle chodził sobie do świątyni i oddawał cześć Baalowi i równocześnie miał żonę, której pozwalał działać. Czyli jeżeli gdzieś tam w jego domu jest to, że nie wiem, może w jego domu stoi pomnik Baala i równolegle ma żonę, która sobie działa, ponieważ ona jest po to, żeby zabijać proroków Pana i toleruje to, to w momencie, kiedy przychodzi do Boga, w sumie może w fajny sposób, to spotykają go takie niezrozumiałe rzeczy. To jest jedyny komentarz, który przychodzi mi do głowy. Czyli jeżeli ja będę miał jakiś korzeń zła w sobie, czy złe postępowanie, że w ogóle źle robię i cały czas źle robię i cały czas mam złą postawę i przychodzę do Boga, to sam Bóg może mi powiedzieć, że ja ciebie oszukam i wyślę przeciwko mnie ducha, który mnie zwiedzie. Sam Bóg. Przerażające. Dochodzi do bitwy. 400 proroków mówiło, że zwyciężysz. Micheasz mówił, że nie. Do bitwy doszło. I w jakiś zbłąkana strzała ugodziła Achaba. Chciał się wycofać, ale nie miał takiej możliwości. Znaczy wycofał się, ale nie mógł, nie wiem, pójść do lekarza i w swoim rydwanie się wykrwawił. Czyli w jakiś sposób nie odkręcił sytuacji. Być może wcześniej Bóg zabiłby go od razu, a tak to dostał jakieś okno czasowe, ale i tak to nic nie pomogło. Bo przykład Achaba jest traktowany, że ten najgorszy z najgorszych uniżył się przed Bogiem i Bóg to docenił, co czytamy w tym 29 wersie, ale to, że Bóg to docenił, to Bóg powiedział do Eliasza, a nie powiedział tego do Achaba. I tak naprawdę to można powiedzieć, że cała sprawa jest porażką.
Bo nie odkręcił, Achab nie odkręcił grzechu, nie cofnął konsekwencji, nie odpokutował do końca, nie zmienił swojego postępowania, tylko na bazie jakichś takich kompletnie pomylonych rzeczy, kompletnych błędów, robi coś z Bogiem. Czyli ma ten posąg tego Molocha, czy tam nie wiem, nie wiemy kogo, chodzi pewnie do Aszery, toleruje Izabel, a równolegle, jak gdyby nigdy nic, rozmawia z Bogiem. To jest taka może mądra lekcja, że Bóg jest dobry, Bóg jest świetny, uwielbienie było naprawdę kapitalne, ale nie róbmy z Boga, nie wiem, nie wystawiajmy Boga na taką próbę. Co zrobi Bóg, jeśli w moim życiu jest jakiś korzeń niedobry? <clears throat> Przystąpię szybko do trzeciej historii. Już jest 12, więc postaram się to szybko zrobić. W zasadzie dla mnie to jest taka historia w zasadzie fundamentalna i być może podstawowa. Historii takich podstawowych i fundamentalnych to wydaje mi się, że jest kilka, no ale powiedzmy, że wybrałem tą i to jest pierwsze wejście Izraela do ziemi obiecanej. Miałem taki pomysł, żeby tak przekartkować sobie Biblię. Pierwsze wejście Izraela do ziemi obiecanej to jest 4 Mojżeszowa, 14 rozdział. I sobie wziąłem Biblię i powiedzmy zacząłem ją sobie przeglądać, czytać, przeglądać mniej więcej od trzeciej Mojżeszowej. No i sobie ją tak czytam, przeglądam. Czyli powiedzmy, że Izrael wychodzi z Egiptu, mamy Morze Czerwone, potem mamy te gorzkie wody, potem tam mniej lub bardziej mamy górę Synaj, mamy nadanie prawa, potem cały czas są przepisy prawa, przepisy prawa, przepisy prawa, w międzyczasie są jakieś inne historie, ale większość tych historii tutaj przed, co mamy przed wejściem, to jest prawo. I teraz tak, dochodzimy do Że mam, nie, kapłańskie błogosławieństwo, dary ofiarne dla wodzów ludu, mamy ustanowienie lamp świecznika, mamy poświęcenie lewitów, dodatkowe przepisy dotyczące Paschy, mamy obłok nad przybytkiem, mamy srebrne trąby. Można powiedzieć, że to jest takie nudne rzeczy, większość z nas zasypia przy tym. Szemranie ludu z powodu braku mięsa. Potem mamy 70 starszych prorokuje. W tym rozdziale tam pojawia się wątek, że 68 prorokuje tu, a dwóch prorokuje gdzieś indziej i mamy rozmowę z Mojżeszem. Jozue rozmawia z Mojżeszem, czy to jest dobrze? Czy to jest dobrze? Ja tak czytam to wszystko, bo chciałem się tak, zadałem sobie sam pytanie, co jest wcześniej? No i czytam, co jest wcześniej. Że znudziła im się manna, ci prorokują, ale dają się w spór, czy może 68 prorokować tu, a dwóch gdzieś indziej. I potem mamy bunt Miriam i Arona przeciwko Mojżeszowi. Takie w ogóle jakieś nudy kompletne. Notabene tutaj jest ten ciekawy wątek, powiedzmy jest ta cała żona Mojżesza Kuszytka, bo ja myślałem, że to chodzi o tą Syporę. Natomiast to nie jest Sypora. Kiedyś czytałem, że to jest pierwsza żona, którą miał chyba jak był w Egipcie, jak był na dworze Faraona. Czyli Miriam i Aaron dowalają się do Mojżesza, że on 50 lat temu miał żonę, i tam, a teraz tutaj mówi o tym, o prawie i coś tam i dowalają się do niego o to. I to jest ta historia z trądem i tak dalej. Jest to może przydługi fragment i można usnąć, ale wydaje mi się, że to jest samo życie. Bo zdałem sobie sprawę, że tak dokładnie wygląda, nie wiem, moje życie czy życie Izraela. Bo można odwrócić sobie pytanie. Ludzie, Bóg prowadzi Izraela do ziemi obiecanej. Tam czekają na nich niesamowite rzeczy. Wspaniałe domy, wspaniałe winnice. Gdzie tu widzicie ten entuzjazm?
Bo tu jest jakieś nudy. Ja mówię, a wy zasypiacie, wszyscy ziewają. Co za nudy. Nudy, no już mógłbym skończyć to ględzenie. Gdzie jest ten entuzjazm? Że wyobraźcie sobie, że Bóg ma dla mnie, nie wiem, jadę do Kanady, tam czeka na mnie piękny dom i w ogóle już mam załatwioną jakąś super pracę. Sorry za Kanadę. <laughs> Ale cokolwiek jest pragnieniem naszego serca, że nie wiem, mam nową pracę, nowy dom, w ogóle wspaniałe rzeczy. I jeżeli mam wizję czegoś takiego przed sobą, to chyba się zastanawiam, no to tak, no to muszę chyba wyrobić wizę, trzeba kupić bilet lotniczy, w ogóle się spakować, a tutaj, nie wiem, mam kwiatki, to chyba rozdam sąsiadom. Nie interesuje mnie, nie wiem, czy ściana jest pomalowana, czy tu jest dziura w ścianie. Oni w ogóle nie mieli chyba zupełnie jakiejś świadomości, dokąd Bóg ich prowadzi. W ogóle nie widzieli, jest nieustające narzekanie, że byli w Egipcie źle. Wyprowadził ich Bóg czy Mojżesz na pustynię źle, bo na tej pustyni jest jeszcze gorzej niż w niewoli. W zasadzie to chyba, nie wiem, 90% chciało wrócić. Ten obłok, słup ognia i obłok przymierza i obecność Pana była dla nich czymś tak niezrozumiałym. W ogóle zadałem sobie takie pytanie, czy gdzieś w Biblii jest napisane, dokąd oni idą? I takie zadałem sobie pytanie, czy to było w ogóle im objawione? Czy w którymś momencie gdzieś tutaj, nie wiem, w trzeciej Mojżeszowej czy w drugiej, wychodzi do nich Mojżesz i mówi: ludu Izraela, Bóg nas prowadzi do ziemi obiecanej, tam są wspaniałe rzeczy. Czy w ogóle jest taki fragment? Nie wiem. No dobrze, ale to można powiedzieć, łatwo się poznęcać nad Izraelem. Ale na przykład, czy ja wiem, dokąd mnie Bóg prowadzi? Czy ja mam taką świadomość, że za 2 dni Bóg ma zaplanowane dla mnie coś niesamowitego? Czy ja mam taką świadomość? Czy ja wiem, dokąd Bóg mnie prowadzi? Czy Duch Boży mówi do mnie? Bo sprawa nie jest taka prosta, bo tam w ziemi obiecanej to są olbrzymy. Oni się nie potknęli o to, że że tam było fajnie, tylko że tam byli olbrzymy. Zaraz za historią o Miriam, że tam mamy o tych przepiórkach, a w ogóle, że dostali te przepiórki, rzucili się na te przepiórki, bo dwa wersety wcześniej mamy, że narzekali, że im się manna nudzi, to Bóg im zesłał przepiórki. Jak zesłał im przepiórki, to oni rzucili się na przepiórki, to Pan ich tak ugodził, że poumierali, mając mięso przepiórek między zębami. I po prostu taka historia. Potem Miriam i Aaron szemrają przeciwko Mojżeszowi, a następny werset to jest, Bóg mówi, wyślij zwiadowców. Wyślij zwiadowców. Można powiedzieć, że no to ja w sumie, no sorry, ale to jakbym widział siebie samego, czy nas wszystkich, że dzieje się tysiące rzeczy i w którymś momencie, ni stąd, ni zowąd, zupełnie z zupełnego zaskoczenia, Bóg ich bierze z zupełnego zaskoczenia. Mówi, przychodzi w którymś momencie tych kłótni, sporów, normalnych rzeczy, w którymś momencie przychodzi Bóg i mówi, wyślij zwiadowców. To teraz jest ten czas. Oni, zwiadowcy, idą chyba kompletnie nieprzygotowani. To była chyba największa przyczyna porażki Izraela, że ciągłe narzekanie, ciągła niewiara, obecność Boża za nic, Boże cuda za nic i perspektywa ziemi obiecanej, która nie istnieje. Boże, aby to nie było naszym udziałem. Aby to nie było naszym udziałem. Jakie są konsekwencje tego? Historia kompletnie bez happy endu. Bóg mówi, że za 40 dni, znaczy, że w ogóle tych poszło 12 zwiadowców. 10 narzekało, 2 nie narzekało. Tych 10 Bóg od razu dotknął i umarli od razu. Jozue i Kaleb nie. Bóg mówi, że wrócicie na pustynię i za każdy dzień, co zwiadowcy tam byli, to wy będziecie jeden rok. Czyli oni byli 40 dni, to wy będziecie 40 lat. Wszyscy powyżej 20 roku życia zostaną na pustyni. Znowu jest grzech, powiedzmy, dorosłych i znowu można powiedzieć, że jest całe młode pokolenie, które mogłoby wejść do ziemi obiecanej, ale Bóg mówi nie. Całe młode pokolenie wejdzie za 40 lat. Czyli ktoś mając lat 15 mógłby wejść do ziemi obiecanej, a wejdzie dopiero jak będzie miał 55. I jego dzieci.
Bo wielki jest Bóg i wielkie jest Jego miłosierdzie i dobry jest Bóg. Ale tu w Biblii są napisane takie rzeczy. Bo ci, którzy z Nim chodzili, w ogóle Mu nie ufali. W ogóle Go nie znali. To jeszcze jest nie koniec historii. Przychodzi i Mojżesz mówi im, jak sprawa wygląda. To co oni robią? To oni się biorą i mówią, to my teraz wejdziemy do ziemi obiecanej. I jest to miasto Horma. Dochodzi do bitwy pod Hormą, w której oczywiście Izrael przegrywa. Czyli w jakiś sposób nie dało się to bez... I Mojżesz im mówi, oni się zasmucają, ale mówią, to my teraz jednak wejdziemy. No, według Boga nie. Ja chcę Cię, Panie, prosić o to, żeby to, co było uwielbieniem dzisiaj, było naszym udziałem. I chcę Cię, Panie, prosić o to, żebyś dotknął naszych serc, żeby to, o czym dzisiaj mówiłem, nie było naszym udziałem. Żebyśmy znali Ciebie, szukali Ciebie na każdym kroku, żebyśmy rozumieli Twój głos, żebyśmy wiedzieli, jakie są reguły gry, żeby każdy z nas był skuteczny w modlitwie, skuteczny w działaniu, skutecznie kroczył z Tobą, żebyśmy się nie potykali i w każdej sytuacji, nawet upadku, wiedzieli, jak wyjść z tego. Ja błogosławię serce swoje i każdego z nas i ogłaszam nad nami zwycięstwo w imieniu Jezusa, bo Jezusa w tych historiach nie ma. Amen.
Dzięki Bogu za Jezusa, za to, że mamy w Nim życie, mamy w Nim zwycięstwo i nie musimy błądzić, nie musimy ponosić konsekwencji, jeżeli pokutujemy, wyznajemy nasze grzechy, łamiemy moc przekleństw. To jest nasze dziedzictwo i naprawdę bierzemy to w imieniu naszego Pana Jezusa, który to dla nas przygotował. Dziękuję, Arku, za to słowo. Będziemy kończyć. Wspaniale, że wytrwaliście w tym upale. Za chwilkę będziemy mogli przenieść się do kawiarni, ale chciałabym jeszcze taką rzecz uzupełnić, bo widziałam, że na czacie nie było widać miejsca spotkania koncertu Halleluja. Więc dla tych, którzy nie zdążyli dostrzec, to on będzie w Parku Julianowskim w amfiteatrze. Także zapraszamy. I chciałabym jeszcze prosić Zuzię, żeby wyświetliła stronę internetową naszej naszego kościoła, drugaszansa.com. Także jeżeli nie byliście jeszcze, nie odwiedziliście naszej strony, to zachęcam, zobaczcie. Jeżeli macie jakieś uwagi, uważacie, że może coś powinno się tam znaleźć, to zgłoście, przyjdźcie do mnie lub do pastora i zgłoście, będziemy to uzupełniać. Masz coś dalej? Bo zobaczcie, tak wygląda nasza strona. Jest bardzo ładna, tak mi się przynajmniej wydaje, ale zawsze można wszystko zmienić, uzupełnić, upiększyć. Dziękuję wam bardzo, że byliście, dziękuję wszystkim, którzy byliście online. Oczekujmy zmiany w naszym życiu, oczekujmy błogosławieństwa, nie bądźmy jak 10 zwiadowców, tylko jak tych dwóch i po prostu słuchajmy, co do nas Bóg mówi. Błogosławię was. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.